Hej, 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 cześć! Z tej strony keepthebeat, a przed wami skrót drugiego meczu serii playoff Golden State Warriors vs Utah Jazz. W poprzednim meczu Jazzmeni nie mieli najmniejszych szans na zwycięstwo z Golden State Warriors i stwierdzili, że muszą popracować przede wszystkim nad tym, aby popełniać mniej strat i szybciej cofać się do obrony. Warriors jest świetnym zespołem z kontrataku i jeśli gubisz piłkę grając z nimi, musisz pogodzić się z faktem, że właśnie straciłeś 2 bądź 3 punkty. Słowa zawodników Utah jednak niewiele znaczą, bo najważniejsze jest to, co robisz na boisku, a to, co działo się na boisku już w pierwszej kwarcie, wyjaśniło, że Utah Jazz ponownie nie stawili się w meczu. 33-15 po pierwszej kwarcie. Quin Snyder, trener Utah Jazz, stwierdził jakiś czas temu, że Draymond Green nie jest aż tak dobrym snajperem. Dziś Draymond Green poinformował go delikatnie, że jest w ogromnym błędzie. Był najlepszym zawodnikiem Golden State Warriors. Zdobył 21 punktów, trafiając 5 trójek na 8 oddanych rzutów. Kevin Durant zagrał bardzo dobry mecz, 25 punktów, 11 zbiórek, 7 asyst. A po drugiej stronie jego matchup Gordon Hayward rozegrał najlepsze spotkanie po stronie Utah Jazz. Zdobył 33 punkty, tutaj widzimy ciężki rzut z odchylenia nad dłonią JaVale'a McGee. Gordon Hayward miał też 4 zbiórki, 4 asysty, trójka w twarz! Papuccino! Utah powoli odbija się od dna, doszli w pewnym momencie aż na 6 punktów. W drugiej połowie wydarzyła się niefajna sytuacja dla fanów Golden State. Draymond Green upadł na parkiet i prawdopodobnie przy wstawaniu z tego parkietu krzywo stanął. Jego lewe kolano się przekręciło, widać, że Draymond Green nie jest w stanie iść dalej. Nie wyglądało to groźnie, nie był to efekt zderzenia, było to zwykłe, niefortunne przekręcenie nogi podczas wstawania z parkietu. Na szczęście nie było to nic poważnego, Draymond Green jeszcze wrócił na parkiet. Nie wiem, co Golden State zaczęliby grać bez Draymonda, bo Draymond jest ich sercem, jest ich duszą. Starterzy Golden State punktują, grają bardzo dobrze w koszykówkę, ale to Draymond Green sprawia, że Golden State wygrywa mecze. Pogódźcie się z tym faktem. Nie każdy jest w stanie docenić i zauważyć, ile roboty, ile czarnej roboty Draymond Green robi na boisku. Ładny pas do Andre Iguodali, jak go znalazł, dobre ścięcie pod kosz. Golden State wygrywa 115-104 i prowadzą w tej serii 2-0. Czyżby szykował się kolejny sweep? Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!